Miało być pięknie. Miało być pięknie, spokojnie, zacisznie, a z czasem też i zamożnie. Wojny gdzieś owszem wybuchały, ale daleko. Politycy zajmowali się samymi sobą, Sejm udawał, że debatuje, a myśmy udawali, że jesteśmy obywatelami. Aż tu nagle Władimir Putin wybudził nas ze snu. Czas na poważnie porozmawiać o bezpieczeństwie, o polityce zagranicznej i o tym, jak w końcu zbudować solidne państwo. No bo chyba to nie przekracza naszych możliwości. Nazywam się Witold Jurasz, jestem dziennikarzem Onetu. Zapraszam do wysłuchania podcastu Raport Międzynarodowy.
Raport Międzynarodowy. Zaprasza Witold Jurasz.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Raport Międzynarodowy. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest Piotr Maciążek, ekspert rynku energetycznego, jeden z absolutnie najlepszych ekspertów, powinienem powiedzieć, do spraw rynku energetycznego w Polsce. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
I też redaktor prowadzący portalu W Zielonej Strefie. Redaktor prowadzący, to wiesz, czym mi się kojarzy? Bo przed wojną, przed wojną, wiesz, jak sanacja co jakiś czas sadzała naczelnych, to w gazetach był taki podział, że był redaktor naczelny i redaktor prowadzący.
Przypuszczam.
I ten prowadzący był z, tam się zmieniał co chwilę, dlatego że to był ten, który idzie, szedł siedzieć na dwadzieścia cztery, czterdzieści osiem, czy tam ile trzeba.
A.
To tak, żebyś wiedział.
To mnie bardzo zaniepokoiłeś, bo ja planuję nieco dłuższą karierę w tym miejscu.
No ale to wiesz, to zobacz, zobaczymy.
No zobaczymy.
Przecież polska demokracja jest tak silna. Wyjaśniam, proszę Państwa, w tym momencie, wczoraj nie było podcastu, bardzo przepraszam, ale dlatego dzisiaj będzie taki mieszany, to znaczy ja porozmawiam z Piotrem Maciążkiem o energetyce, ale, ale omówimy też jeszcze dwie kwestie, jako że nasi fani z T V P Info mówią, że nasz portal nazywa się The Onet. To ja chciałem cię spytać, czy ty masz zaufanie do Bundesrepublik, ja? Czy nein?
Nie wiem, co powiedzieć w tej chwili, bo oryginalnie to jestem ze Śląska, więc trudno powiedzieć, czy w ogóle jestem takim, czy jestem takim stuprocentowym Polakiem, bo to <laughs> może być dyskusyjne.
Aha. To lepiej robisz niemiecki akcent? Aha.
Nie mówiąc zupełnie poważnie, jak rozmawiałem w redakcji właśnie z moimi znajomymi na temat tego, co się wydarzyło w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to oni użyli takiego pięknego sformułowania, że to był rok spadających masek.
Brzmi dramatycznie.
I chyba brzmi dramatycznie, ale też chyba dość dramatycznie musimy ocenić to, co się dzieje w kontekście niemieckiej polityki wschodniej. No to jest, to był rok spadających masek. Okazuje się, że Niemcy nie są oczywiście, tak jakby tego chciała polska prawica, yy, jakąś inkarna- tak, inkarnacją trzeciej, czwartej czy piątej Rzeszy, yy, która do spółki z Niemcami będzie tutaj nam...
Czwartą, czwartą Rzeszą. Piątą Rzeszę to żeś wyprzedził już Jarosława Kaczyńskiego. Na razie mówi czwarta, ale rozumiem, że Chcesz zainspirować Jarosława Kaczyńskiego do, do nowych wizji.
Wiesz co, ja zawsze miałem takie zacięcie futurologiczne, więc ja już wybiegam w przyszłość, bo jak się przypatrzymy tym pomysłom politycznym, to zawsze jest w nich pewna wtórność niestety w Polsce.
No. Jasne. Hmm. Aha. No to też prawda, to zawsze i to samo. Zawsze to samo w zasadzie jest.
Więc moim zdaniem Piąta Rzesza nie tworzy tutaj Mitteleuropy Nowej, ani nie chce z Niemcami podzieli- z Rosjanami podzielić kontynentu na strefę wpływów, co nie zmienia faktu, że Niemcy są kunktatorskie, Niemcy, które cyniczne i Niemcy, które no, są największą gospodarką w Europie, a to niesie odpowiedzialność, unikają odpowiedzialności i troszkę jakby były mniejszym graczem, próbują się schować za plecami innych.
Cyniczne.
No, <laughs> najczęściej za plecami Amerykanów tym razem.
No tak, tylko że to wszystko prowadzi nas do bardzo smutnego wniosku, że Niemcy chyba niestety, ale nie zrezygnowały z koncepcji, żeby mieć specjalne relacje z Rosją, mimo tego, co Rosja robi. A takie zdjęcie przygotowałem.
Oho.
Kojarzysz, kojarzysz tych dwóch panów?
Pierwszego to kojarzę, Willy Brandt, ale drugi...
A drugi to Günter Guillaume, prawa ręka Williego Brandta, który doprowadził do upadku Williego Brandta, bo się okazał szpiegiem enerdowskim. Ja myślę, że to powinniśmy życzyć Republice Federalnej, żeby się okazało, że ma w kierownictwie państwa jakiegoś rosyjskiego szpiega, bo wtedy mogliby na niego wszystko zrzucić, powiedzieć, że to w ogóle on, a my byliśmy, ja, richtig, takie prawilne Niemcy, prawda, ja, to my zawsze chcieliśmy ta Ukrainę wspierać und y, ja, Panzerkampf tam senden, ja. Panzerkampf, bo to wiesz, to tak, taka, taka tradycja.
No tak, ale co do Niemców, to myślę, że dzisiaj, oczywiście niedawno była afera szpiegowska, to chyba tydzień temu, dwa tygodnie temu.
Tak, został zatrzymany wysokiej rangi oficer Bundesnachrichtendienst, czyli wywiadu, a nieoficjalnie podobno szef Wydziału Rosyjskiego.
Uu, no to myślę, że jak w książkach Lekara <laughs> albo jakiejś jego inkarnacji, ale powiem tak, myślę, że tutaj nie trzeba wielu szpiegów, po prostu nastawienie nawet społeczeństwa niemieckiego to dzisiaj jest fifty fifty.
Hmm.
Eee, Słuchałem rano, jeszcze zanim zaczęliśmy nagrywać ten podcast, rozmowy z Klausem Buchmannem na temat tego, jak się przedstawiają relacje w Niemczech w tej chwili społeczne. No i ten podział jest taki ostry, mniej więcej pół na pół jest za tym, żeby przekazać czołgi Leopard Ukrainie, połowa tego nie chce, więc jest takie rozedrganie. Pamiętajmy też, że Niemcy pewnie mają traumę po drugiej wojnie światowej tego większego wschodniego partnera, no, który jak walec po nich przejechał. No i to, co wydaje mi się też istotne absolutnie, no to jest skala korupcji politycznej, no bo umówmy się, że shredderów było znacznie więcej niż ten jeden symbol.
No niestety, niestety wszystko na to wskazuje. Kiedy mówimy o tej traumie, to jest to To zazwyczaj nie precyzujemy, o co chodzi. I większość ludzi myśli, że tak naprawdę chodzi o tą traumę, że wojnę przegrali, prawda? To byli mocarstwem, a tutaj nagle. Ale mm, kiedyś czytałem opracowanie na temat tego, dlaczego Sowieci gwałcili masowo niemieckie kobiety. I uzasadnienie rozkazu gwałtu, bo tam był rozkaz gwałcenia, było następujące, mianowicie, że z przegranej w wojnie można się otrząsnąć. Nie można się otrząsnąć, jak się jest mężczyzną, żołnierzem Wehrmachtu, wraca się do domu i ilekroć się spojrzy na swoją żonę, to sobie człowiek przypomina, że ona została zgwałcona przez Sowietów.
Znaczy,
I myślę, że to, myślę, że to, to gdzieś gra, to znaczy, i to też warto sobie uświadomić, do czego Sowieci byli zdolni. Że to, że, że, że to nie były gwałty spontaniczne, tak jak no, armie gwałcą niestety czasami, tak, tak to się dzieje.
nie jestem socjologiem, ale faktycznie jest w takich socjologicznych ujęciach to gwałt nie jest na wojnie czysto fizjologiczną potrzebą, ale raczej chęcią upokorzenia wroga i takim rodzajem właśnie wytworzenia w nim traumy.
Tak, tylko że wiesz, tutaj to było gorzej, bo tutaj to nie było oddolne, że to pojedynczy żołnierze się mścili w ten sposób, co oczywiście jest niedopuszczalne, tylko było, tylko było to polityczne.
Tylko zjawisko masowe, tak, tak.
No dobrze, to zostawmy Niemcy. No tak jak mówię, ja bym naprawdę się ucieszył, gdyby złapali po prostu jakiegoś wysoko postawionego szpiega i zrzucili na niego wszystko i zaczęli się zachowywać jak kraj dojrzały, no ale niestety jest to, co jest. A jak ci się podobała wypowiedź Radosława Sikorskiego?
Ale która? Bo ich było sporo na przestrzeni czasu.
No ta, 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 osta- ta, ta ostatnia o tym, że... A no tak, bo ty jesteś od energetyki, to ci się ten Nord Stream kojarzy.
Cały czas też.
Ta, ta, ta wypowiedź Radosława Sikorskiego, że to Amerykanie wysadzili Nord Stream.
No, no było, nie było, jest to jedyny polityk polski, który zrobił tak spektakularną karierę w O N Z-cie.
No to jest jedyny polityk w ogóle europejski, który zrobił tak spektakularną karierę w rosyjskich mediach.
No tak, no. Nie każdy przecież na Zgromadzeniu Ogólnym O N Z jest przez inne duże państwo prezentowany na kartce z wpisem inspirującym nawet to państwo w pewnym sensie.
Cóż za kariera. Ja myślę, że Radosław Sikorski chciał trafić do O N Z-u tylko jako sekretarz generalny, a nie jako kartka, no ale...
No i wydaje mi się, nie jako kartka i to jeszcze ambasadora Federacji Rosyjskiej. No ale cóż, widzę, że na pewno nie wyciągnął wniosków z tej historii i mamy powtórkę z rozrywki trochę. To znaczy jest to nieuleczalny przykład byłego szefa M S Z, który po-, powinien się wyczuciem wykazywać, no a dotkliwie całym swoim ciałem woła: zabierzcie mi Twittera, ponieważ sam sobie robi krzywdę.
Tutaj wyjaśnimy, bo może niektórzy nasi słuchacze nie wiedzą. Wczoraj Radosław Sikorski, proszę Państwa, był tak miły na wywiadzie dla Radia Z na pytanie, czy PiS chciał zagarnąć część Ukrainy, czyli jak rozumiem Lwów odzyskać, wodzu prowadź na Kowno może? No nie, to nie, Kowno nie. Wodzu prowadź na Lwów. Um, odpowiedział, że um, mam wrażenie, że PiS się wahał przez pierwszych kilka dni wojny, czyli że PiS teraz to wspiera Ukrainę, ale tak w gruncie rzeczy to chciał, to chciał rozbioru.
To chciał rozbioru. No i oczywiście Maria Zacharowa, szefowa M rzeczniczka M S Z rosyjskiego, podchwyciła skwapliwie i powiedziała, no to jest w zasadzie to, o czym my mówimy od początku wojny na Ukrainie.
Mhm. Radosław, spasiba. My, że, my, że, my, że to говорili.
<laughs> Dokładnie tak. I cały dramatyzm tej sytuacji mhm. polega chyba na tym, że po pierwsze Radosław Sikorski nie zauważył, że jest wojna i w pewnym sensie w niej, w niej uczestniczymy materiałowo, dyplomatycznie, ale druga rzecz, i ona jest chyba bardziej dramatyczna, nie zauważył, że był szefem M S Z-u. No bo wydaje mi się, że z byciem szefem M S Z-u jest jak z prawo jazdy. To znaczy możesz nie jeździć samochodem kilka lat, ale jak wsiądziesz, to jest pełen, pewien automatyzm. A tu nie ma tego automatyzmu. To jest tak, jakby to była tabula rasa, jakby nie był nigdy dyplomatą.
No cóż, mi tłumaczył niedawno człowiek zaangażowany w latach osiemdziesiątych w opozycję demokratyczną, że to jest tak, że z tej opozycji demokratycznej wyrosła taka plebejska partia, czyli PiS, i taka inteligencka partia, czyli um, Platforma Obywatelska, która jest nowym wcieleniem.
Akurat Sikorski był w obydwu formacjach, więc trudno go sklasyfikować.
Tak. No ale nie, no jak najbardziej jest teraz w, w Platformie, ale żeby, że Platforma się wywodzi z Unii Wolności, a Unia Wolności to się wywodzi z Unii Demokratycznej i ja myślę, proszę Państwa, że to jest prawda. Bo jak ja sobie wspominam takie postaci jak Zofia Kuratowska, to moje myśli od razu biegną do Ewy Kopacz. Jak myślę sobie o profesorze Bronisławie Geremku, to myślę Radosław Sikorski jest godnym następcą, a jak tak zaplecze intelektualne, to nie wiem, Halina Bortnowska, ksiądz Tischner, ksiądz Boniecki, no to dzisiaj Roman Giertych, Tomasz Lis, Silni Razem. Fajnie, nie?
Fajnie, ale ja już, Witold, dzisiaj piłem kawę i nie wiem, czy się otrząsnę potem.
Ale wiesz, to zaraz ktoś powie, zaraz, zaraz, zaraz ktoś powie, że, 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 strasznym, że strasznym pisowcem jestem, że tak powiedziałem. To jak wiadomo, należy wielbić po prostu przewodnią siłę opozycji, a jak ktoś przewodniej siły nie, opozycji nie wielbi, to jest pisiorem. Koniec, kropka.
Ja myślę, że większość osób, jak słucha twojego podcastu, to nie potrafi się odnaleźć.
Tak?
<laughs> No bo wiesz, w poniedziałek jesteś platformersem, w czwartek jesteś pisowcem.
Bo to jest podcast. No i bardzo dobrze. Tak ma być. To tyle, proszę Państwa, wyzłośliwiania się na dzisiaj. Radosławowi Sikorskiemu na temat podziału Ukrainy to myślę, że tylko poradził, żeby Nie wracał do tego tematu, bo znowu ktoś wróci do tematu tego, czy Donald Tusk to dostał propozycję podziału Ukrainy, czy nie dostał, bo pamiętam, że Radosław Sikorski kiedyś powiedział.
Było, było. Znaczy to jest też ciekawe, że u Sikorskiego wątek tych rozbiorów Ukrainy to się chyba drugi raz tak w sferze publicznej pojawił.
Trzeci, dlatego że Radosław Sikorski najpierw powiedział w wywiadzie dla Politico, że Donald Tusk dostał taką propozycję.
Trzeci.
Następnie stwierdził, że coś się pomylił. Cztery lata później w swoich wspomnieniach napisał, że dostał, ale nie w Moskwie, tylko w Sopocie,
Mhm.
na Molo.
Na molo.
Tak, dokładnie.
Ojej.
Potem z tego też się tak jakby zaczął wycofywać. Teraz się okazuje, że PiS chciał rozebrać Ukrainę, no więc tak, ten wątek jakoś tak wraca.
Myślę, że najtęższe głowy geopolityczne nie ogarnęłyby tutaj skali tego tematu.
O nie, te, te głowy geopolityczne wszystko ogarną spokojnie.
Tu są wszystko, tu są piwoty, tu są sworznie, tu są pomosty bałtycko-czarnomorskie.
Dokładnie. Także proszę Państwa, sworzeń w głowę i jedziemy.
Onet Audio. Posłuchaj najlepszego dziennikarstwa.
To tak, miał